Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na naszym kanale Frontside Camp. Dziś też taki troszkę inny vlog, bo nie dotyczy tematyki karawaningowej, bardziej motocyklowej. Nastała wiosna, może nie kalendarzowa, bo do kalendarzowej wiosny zostały jeszcze tam naście, powiedzmy, dni. Natomiast jest już ciepło. Będę chciał dzisiaj przygotować sobie motor do sezonu. Po tym okresie zimowania go po prostu odkurzyć, można powiedzieć. I mam parę upgrade'ów do założenia, także parę akcesoriów, które zakupiłem podczas zimy na chińskim portalu <laughs> AliExpress. To ja biorę się za motor, zobaczymy, czy w ogóle odpali po zimie, bo powiem szczerze, że nie wyjąłem akumulatora na zimę, ale zaraz zobaczymy. No i dobra, jest mój Kawasaki Z900. Ściągamy koc, którym był przykryty przez zimę. Jak ja go w ogóle zimuję? Popatrzcie, tutaj jest na stojaku, także koło tylne jest w powietrzu. Tu mam taki uchwyt, który stosuje się do zamocowania na przyczepce i jakby koło jest, dotyka, ale nie dotyka jedną powierzchnią, tylko jest w paru miejscach podparty, także myślę, że jakiegoś wielkiego uszczerbku na oponie nie będzie, bo wiadomo, przez to, że motor stoi w jednym miejscu. Zresztą są zalecenia, żeby motocykle podczas zimowania przetaczać co jakiś czas, żeby nie odciskało się w jednym miejscu. Wiecie co, ja może tak, najpierw to może odpalę, zobaczę, czy on w ogóle odpala, zanim go ściągnę z tego stojaka. Także pierwsza próba po zimie odpalenia motocykla. Przekręcam kluczyk. No i zobaczcie. Zagadał. Czyli pomimo tego, że stał całą zimę, akumulator nie był wyjmowany, motocykl zadziałał. Napiszcie w komentarzu, jak wy robicie, czy też wyciągacie na zimę akumulator, czy go ładujecie co jakiś czas. Ok, to ja go ściągam z tych stojaków, jadę pod dom i zakładam te akcesoria, o których wam mówiłem. Ok, motocykl już na podwórku. Zaczynam montaż tych akcesoriów, które kupiłem. Pierwszy to będzie ala tempomat. Ten motocykl nie ma tempomatu, ale taki mechaniczny można kupić. Zaraz wam pokażę, na czym to polega. Zakładamy to na manetkę gazu. Ma to paru moich znajomych i się sprawdza. Lepiej się po prostu prowadzi, zwłaszcza w trasie, kiedy nie trzeba cały czas trzymać mocno tej manetki. Już wam pokazuję. To jest taki oto jinxik. To zakładamy na manetkę gazu, tak jak mówiłem. O, w ten sposób to jest coś takiego. Opieramy sobie tutaj dłoń na tym i generalnie regulujemy sobie tak, że możemy to unosić lekko do góry Tak. Lub obrócić całkiem o 180 stopni i położyć w innym miejscu ułożyć. Także trzeba będzie sobie dopasować. Jak już pojadę na testową jazdę, to wtedy zobaczymy, jak to regulujemy. Dobra, zakładamy następną rzecz. Następna rzecz to taka oto nakładka na nóżkę, na stopkę motocykla. Co ona powoduje? Oryginalna stopka jest dość, można powiedzieć, mała, wąska. To jest dużo grubsze, zobaczcie. Tak to się prezentuje. I w tym momencie zakładamy to na stopkę motocykla. Przykręcamy i motocykl. Odejdź, Hati. Odejdź, odejdź stąd. Odejdź stąd, Hati. I dzięki temu, jak motocykl gdzieś stawiamy na jakimś takim nie twardym gruncie, jakimś, nie wiem, ziemi, trawniku, jakichś kamyczkach drobnych, to wtedy jest mniejsze ryzyko, że ta nóżka nam się zapadnie i motocykl się przewróci. Ok, to zakładamy. Jak widzicie, w komplecie jest też imbus od razu. Od tego o, jest imbus w komplecie, także na spokojnie. Wykręcamy sobie te śruby. Nie wiem, czy trzeba je całkiem wykręcić, czy tylko trochę. Ok, jest wykręcony. Teraz pod kształt tego, wydaje mi się, że to ma być tak. Podnosimy motocykl lekko. Podsuniemy to. O, przyłożymy. Idealnie wchodzi, idealnie pasuje. Dobra, jeszcze to trzeba odkręcić, bo nie założymy tej blaszki teraz, w tym momencie. Nakładamy od góry tą blaszkę i przykręcamy śrubkę. I dokręcone. I zobaczcie, to jest taka nawet z logiem motocykla. O, jest logo. To samo co tutaj na owiewce. Dobra, jedziemy z kolejną rzeczą. Kto ma motocykl i jeździ, to wie, że przy dłuższej jeździe, mimo tego, że no, siedzenie jest wiadomo gąbkowane, to jednak pośladki bolą, także przy dłuższej jeździe czuć te pośladki. Są opcje takie, można sobie oprzeć siedzenie i włożyć wkładki żelowe. Ja zakupiłem sobie coś takiego, taką nakładkę dość grubą, ona jest dość gruba, słuchajcie, jeżeli chodzi o gąbczasta. I ona jest taka z takimi otworkami tutaj, jak widzicie, oddychająca. Kolega mój właśnie, jak pracujemy na motocyklach, Janusz też takie coś ma i serdecznie pozdrawiam, jeżeli mnie ogląda. I sprawdzałem to u niego, jest fajne, bo jest takie uczucie lekkiego przewiewu pod pośladkami, więc nie odparza się tak siedzenie, jak siedzimy na nim, tylko generalnie to powoduje, że jest lekki przewiew, ale też jest gąbka, która powoduje, że to się... Znaczy to jest taka nawet taki plaster miodu. Tak wyczuwam, to jest taki ala plaster miodu w środku i na tym się siedzi. Zaraz to zamontuję na motocykl, zobaczymy, jak to się sprawdza. Ok, montujemy.
Tu są takie w ogóle paski dwa, którymi potem się to zaczepia, żeby to się nie zsuwało. Otwarcie. Otwieramy, ściągamy zadupek. A, powiem Wam, że ten akcesoryjny zadupek, tak się nazywa to, nakładkę na tylne siedzenie, też kupiłem na Ali. To Wam też zobaczę i podam, nic ile kosztowało. Naprawdę jakość jest bardzo fajna. Widziałem oryginały, powiem Wam, że nic się praktycznie nie różni od oryginału. No, poza tym, że cena jest troszeczkę inna. Dobra. No nie. Czasami wiecie, co tanie, to drogie. Ok, siedzenie założone, słuchajcie, nie jest tak idealnie dopasowane, jak powinno, bo kolega to ma takie, że nakłada się tu na całe siedzenie. Tu jest to. Dobra, zrobię sobie przymiarkę. No słuchajcie, zobaczymy, jak to się sprawdzi w jeździe. Na razie jest ok. Wydaje się dużo miększe, zobaczymy. Czyli dwie rzeczy założone. Dobra, bierzemy następną. I kolejne, które dzisiaj będę zmieniał rzeczy, to są klameczki, czyli dźwignia sprzęgła, dźwignia hamulca, bo oryginalnie w motocyklu Kawasaki Z900 są, zobaczcie, takie. Tego typu, takie klamki, a tu będą takie. No, ładniejsze i też, zobaczcie, z logiem Kawasaki Z900 i też pod kolor zielony. Dobra, zaczynamy zmianę. Zaczniemy może od klamki hamulca najpierw. Powiem Wam szczerze, pierwszy raz wymieniam klamki, ale myślę, że nie jest to bardzo skomplikowane. Na początek odkręcimy sobie tą śrubę tutaj i powinna klamka nam wyjść. Od spodu, zobaczcie, jest śruba. Także tu sobie u góry przytrzymam śrubokrętem, natomiast dół odkręcę kluczem. Dobra, poszła. Nie wyszło. Jednak to, słuchajcie, hamulce to nie ma żartów. Pokażę Wam tu jeszcze, oczywiście jest tu regulacja. Możemy sobie tym oto przesuwać i wtedy nam się klamka odsuwa od manetki. Natomiast to jest głównie wykorzystywane do tego, że jak na przykład mamy taką sytuację, że nam się klocki zużywają, to wtedy sobie odsuwamy, no bo wiadomo, czym bardziej klocki się zużywają, no to ta klamka będzie trochę bardziej zapadała. Słuchajcie, muszę zmienić kamerę, bo w tamtej mi się pamięć cała zapełniła w Osmo. Teraz mam Actiona, także jest trochę inaczej pewnie nagranie. I teraz do końca już nagram tym Actionem, bo nie będę czekał, aż tam zgrają się te rzeczy z Osmo. Dobra, to przystępujemy do wymiany klamki sprzęgła. Ok, wymieniamy klamkę sprzęgła. Tu mam od spodu śrubę tak samo.
Kurczę, powiem wam, łamałem sobie jedną rzecz. Kurczę. Zobaczcie, tutaj ten plastik to jest blokada od tego. Żeby odpalić motocykl, trzeba wcisnąć sprzęgło. I to właśnie mi się to teraz ułamało. O kurczę. No to nieźle. To sobie, powiem wam, dorobiłem trochę. To sobie lekko dorobiłem. Bo teraz motocykla nie odpalę. Dobra, udało mi się wymienić tą też klamkę sprzęgła. Ale powiem wam, ten automat uszkodziłem. Od dołu tam jest. Nie wiem, czy to widzicie. To jest ten biały plastik. Mi się udało go tam zamocować z powrotem. I niby to działa, ale motocykl teraz, słuchajcie, nie odpala. Jak zobaczycie, pokażę wam. Jest tak, daje sprzęgło. Słuchajcie, daje sprzęgło. Albo ten automat teraz nie działa, albo w tej chwili klęka akumulator. Dam go na ładowanie, niech się naładuje do wieczora, zobaczymy wieczorem. A i tak muszę automat zamówić, no bo ten jest już do wymiany na pewno. Wymontowuję akumulator i ładuję, zobaczymy wieczorem, czy się uda jeszcze go odpalić. Dobra. Akumulator naładowany. Słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy tym razem odpali. Natomiast ten czujnik, który wam właśnie mówiłem, że ułamałem sobie tą końcówkę, on w zasadzie odpowiada tylko za to, że w momencie, kiedy macie na biegu motocykl, to musicie wcisnąć sprzęgło, żeby go odpalić. Tak generalnie na luzie on odpala bez sprzęgła. No nic, zobaczymy teraz, jak po założeniu akumulatora, czy jednak odpali. To sprawdzamy. Wkładam kluczyk, przekręcam i zobaczcie, chodzi. Dobra, skręcę sobie ten fotel jeszcze tutaj i zaraz zobaczę, jak z tym sprzęgłem, bo muszę go wyregulować, bo po założeniu tej nowej klamki trzeba linkę będzie podregulować. Także składam to i zaraz popatrzę, jak to sprzęgiełko działa. Dobra.
A teraz próba, czy odpali mi na... A widzicie, czyli nie działa ten przełącznik. Odpala. Czyli jak widzicie, odpala tylko na luzie, ale ja już zamówiłem przełącznik. Koszt 160 bodajże 2 zł plus przesyłka jakieś 100, niecałe 70, 100, niecałe 180 zł. No cóż, no, tylko chciałem oryginalny, nie chciałem zamiennika, wziąłem oryginalny taki jak tutaj mam, identyczny. Jadę się na chwilę przejechać, jakąś taką małą przejażdżkę sobie zrobię, zobaczę, jak tutaj działa to sprzęgiełko, jak motocykl. To tyle chyba w tym vlogu. A, jeszcze kupiłem sobie, słuchajcie, folikę na ekran nową, ale to na spokojnie sobie tą odkleję i przykleję nową, ale to już nie dzisiaj. Także, bo nie mam czasu, mam teraz inne rzeczy do realizacji. Ja dziękuję Wam bardzo, że byliście w takim troszkę znowu technicznym vlogu dotyczącym mnie, karawaningu, a motocykla. Lecę w takim razie się przejechać, z Wami się widzę w kolejnym. Zapraszam do subskrypcji kanału i dajcie łapkę w górę, jak Wam się udało. Cześć, pozdrawiam, na razie, hej, hej.